Witam Państwa i zapraszam na główne wydanie Informacji Dnia. Witamy wszystkich widzów, a szczególnie tych, którzy po raz pierwszy oglądają telewizję Trwam. Od 20 godzin nasza stacja nadaje na cyfrowym multipleksie. Nowy rozdział w historii telewizji Trwam zainaugurowała uroczysta msza święta odprawiana o północy przed jasnogórskim obrazem. Eucharystię sprawował ksiądz arcybiskup Zygmunt Zimowski z Watykanu wspólnie z księdzem arcybiskupem Wacławem Depo, 7 księżmi biskupami oraz kilkudziesięcioma kapłanami.
O północy i od samego rana w wielu polskich domach trwało strojenie telewizorów.
O, jest Trwam!
Bo właśnie od północy telewizja Trwam nadaje z multipleksu. Nasz sygnał dociera do każdego polskiego domu. Po raz pierwszy dotarł też do mieszkania pani Zofii z Bełżyc.
Możemy już bez specjalnych nakładów, tak w codziennym dniu, w każdej chwili podejść sobie z pilotem, przełączyć kanał i możemy oglądać.
A pierwszym programem, który można było obejrzeć w telewizji Trwam nadającej z multipleksu, była transmisja uroczystej mszy świętej sprawowanej o północy z kaplicy Cudownego Obrazu na Jasnej Górze.
Do większej odpowiedzialności za kształt ojczyzny i wiary Kościoła na polskiej ziemi. Trzeba
Wydarzenie tak bardzo istotne, bardzo ważne w życiu Kościoła Świętego w Polsce, w życiu polskich parafii, rodzin i każdego z nas. Wydarzenie okupione wielkim trudem, walką o rzecz tak bardzo podstawową i słuszną, i sprawiedliwą.
Witał bardzo licznie przybyłych pielgrzymów i nowych widzów przeor Jasnej Góry ojciec Sebastian Matecki. Uroczystej mszy świętej przewodniczył gość z Watykanu ksiądz arcybiskup Zygmunt Zimowski.
Polecamy nasz naród Matce Najświętszej, tej, która uwierzyła, bo telewizja Trwam w tym nowym wymiarze będzie wielkim narzędziem nowej ewangelizacji. O to się gorąco módlmy.
Eucharystia o północy była, jak podkreślił w homilii ksiądz arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski, wprowadzeniem w błogosławiony początek telewizji Trwam.
To nasze zjednoczenie na Eucharystii w Wieczerniku Narodu i przekaz Eucharystii na multipleksie jest kolejnym znakiem zwycięstwa Maryi w historii zmagań o prawdę i wolność. A ono prowadzi nas nie do postaw triumfalizmu, ale do większej odpowiedzialności za kształt ojczyzny i wiary Kościoła na polskiej ziemi.
Za współudział w tym wielkim zwycięstwie dziękował wszystkim dyrektor Radia Maryja i założyciel telewizji Trwam ojciec dr Tadeusz Rydzyk.
Przyszło zwycięstwo, bo to jest zwycięstwo.
Co prawda to nie jest jeszcze demokracja, bo na 56 miejsc na multipleksie tylko jedno dla katolików to chyba nie jest demokracja, a wszystko inne dla tej części liberalno-lewicowej, libertyńskiej. To nie jest demokracja, ale my dziękujemy dzisiaj Panu Bogu, Matce Najświętszej i wszystkim ludziom. To jest zwycięstwo ludzi solidarnych w modlitwie i działaniu.
Uroczystej inauguracji towarzyszyło jeszcze jedno niezwykłe wydarzenie. Siostry Matki Bożej Miłosierdzia przekazały telewizji Trwam relikwie świętej siostry Faustyny i błogosławionego księdza Michała Sopoćki. 15 lutego jest dniem imienin sekretarki Bożego Miłosierdzia. Relikwie otrzymują te podmioty, które przyczyniają się do szerzenia orędzia o Bożym Miłosierdziu.
To był długi marsz. Starania telewizji Trwam o nadawanie z naziemnego multipleksu trwały 3 lata. W tym czasie ujawniło się przeogromne społeczne zaangażowanie w obronie wolności słowa.
Początek walki o telewizję Trwam w każdym domu sięga kwietnia 2011 roku. Wtedy Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji rozstrzygnęła pierwszy konkurs na naziemne nadawanie cyfrowe. Istniejąca od prawie 10 lat katolicka telewizja koncesji nie otrzymała. Urzędnicy uznali, że prowadząca stację Fundacja Lux Veritatis ma niepewną sytuację finansową, mimo że jej aktywa trwałe wynosiły 86 milionów złotych. Dla porównania aktywa firm, które otrzymały koncesję, wynosiły spółki Lemon 246 tysięcy złotych, Eski 23 tysiące złotych i firmy Stawka 1 złoty. Wielu Polaków było zbulwersowanych tą decyzją.
Atmosfera wokół tej sprawy była tak bardzo napięta i tak było to źle odczytywane, że tutaj ogranicza się wolność wypowiedzi, wolność słowa.
Fundacja skierowała sprawę do sądu.
Wojewódzki Sąd Administracyjny w Warszawie w składzie tu obecnym po rozpoznaniu na rozprawie w dniu dzisiejszym oddala skargę.
Wyrok nie był jednomyślny. Jeden z trzech orzekających sędziów zgłosił zdanie odrębne. Zwrócił w nim uwagę na nierówne potraktowanie podmiotów startujących w konkursie. Odmowa przyznania koncesji na nieznaną dotąd skalę zaktywizowała Polaków. 29 września 2012 roku ulicami Warszawy w drugim ogólnopolskim marszu przeszło kilkaset tysięcy osób.
Mój obowiązek i z pewnością każdy sądzi razem ze mną, że to było obowiązkowe, to było potrzebne, żeby Polska się coś zmieniło w niej.
Informacja, formacja, organizacja i akcja. Od najmniejszego kręgu, od rodziny, sąsiedztwa, wioski, miasta, dla prawdy i miłości społecznej. Obudź się, Polsko. Obudź Polskę, Polaku.
Obudź się, Polsko.
Setki samorządów na poziomie gmin, miast, powiatów i województw podejmowało uchwały w obronie telewizji Trwam. Ruszyła również akcja zbierania podpisów. Do dziś podpisało się ponad 2,5 miliona osób. To była wyjątkowa mobilizacja Polaków, podkreśla redaktor naczelna naszego dziennika Ewa Nowina-Konopka.
Biliśmy się o prawdę w Polsce, biliśmy się o prawo do wolności. Pięknie powiedział ksiądz arcybiskup Depo dla naszego dziennika, że telewizja Trwam na multipleksie to jest jak odzyskanie wolności.
W obronie wolności słowa wystąpili również politycy. Dziesiątki posiedzeń sejmowych i senackich komisji, dodatkowo publiczne wysłuchanie w Parlamencie Europejskim.
Zaprosiliśmy tutaj do Parlamentu Europejskiego w Brukseli na wysłuchanie publiczne wiele osób ze świata nauki, profesorów, prawników, ale także bardzo znanych dziennikarzy. Przyszło wielu polityków.
O należne miejsce na cyfrowym multipleksie dla katolickiej telewizji Trwam wielokrotnie apelował Episkopat Polski jako całość, a także poszczególni księża biskupi. Sprawa dyskryminacji telewizji Trwam dotarła do Stolicy Apostolskiej. Podczas 20. pielgrzymki rodziny Radia Maryja na Jasną Górę swoje słowa skierował do nas papież Benedykt XVI.
Pozdrawiam uczestników pielgrzymki rodziny Radia Maria, zebranych na Jasnej Górze, którzy modlą się za ojczyznę, za rodzinę o wolność słowa.
W listopadzie 2012 roku rodzina Radia Maryja pielgrzymowała do Watykanu w intencji telewizji Trwam. Starania naszej stacji o obecność na multipleksie popierał również papież Franciszek. Mobilizacja społeczna i gorąca modlitwa przyniosły wreszcie oczekiwany efekt. 5 lipca w drugim konkursie Telewizja Trwam otrzymała miejsce na multipleksie.
Fundacja wykonała wielką pracę. Pracownicy wykonali wielką pracę, żeby ten wniosek był przygotowany tak, aby nie dać żadnej możliwości Krajowej Radzie, żadnej możliwości, aby ta decyzja mogła być inna niż taka, jaką dzisiaj żeśmy usłyszeli. Zrobiliśmy więcej, więcej niż można było zrobić.
Telewizja Trwam na multipleksie to jedna z nielicznych spraw, które udało się rozwiązać pomyślnie, mówi profesor Piotr Jaroszyński.
Takie medium jak telewizja otrzymuje możliwość oddziaływania w skali społecznej, ponieważ to oznacza, że może mieć wpływ na to, co dzieje się w Polsce.
Wejście telewizji Trwam na multipleks nie zwalnia nas wszystkich z odpowiedzialności za media. W Polsce na 56 stacji na multipleksie tylko jedna jest katolicka.
Zdrowie, praca, rodzina to główne elementy.